Nazywam się Kamila Górczyńska, mam lat piętnaście, jestem z Wrocławia. Interesuję się psychologią i chciałabym w tym kierunku w przyszłości poszerzyć horyzonty. Moją pasją jest jazda konna, akrobatyka i ogólnie sport. W wolnych chwilach lubię spędzać czas na świeżym powietrzu z znajomymi. No i w życiu postawiam sobie cele i staram się do nich dążyć. Na udział w konkursie zdecydowałam się, ponieważ chciałam sprawdzić swoje możliwości, samą siebie na pewno. Było to lekko za namową mojej mamy, no ale cieszę się, że jestem gdzie jestem. Udział w konkursie dla mnie, jak zapewne dla każdej dziewczyny, jest y, sprawdzianem swoich możliwości i ma duże znaczenie. Moje wrażenia po konkursie galowym są jak najbardziej pozytywne. Mimo dużego stresu dziewczyny nie dały się zwariować i wszystko wyszło tak, jak planowałyśmy. Myślę, że duży wpływ na dostanie się do finałów y, miała moja wytrwałość, na pewno wygląd zewnętrzny i uśmiech na scenie.